Siemano widzowie, w następnym odcineczku. Dzisiaj zrobimy aktualizację mojego bike checka, bo od ostatniego odcinka, który wstawię wam gdzieś tutaj, już trochę dużo czasu minęło i stwierdziłem, że zrobię aktualizację. Też was się pytałem na moim Instagramie, czy chcielibyście taką, więc oczywiście wpadajcie, bo tam dużo wstawiam rzeczy, których nie ma na YouTubie, więc warto. No to nie przedłużając, przejdziemy sobie do bike checka, później zrobimy jakieś klipy, bo ze mną jest jeszcze Bartek. Chodź na chwilę, o, pokaż się widzom. O, tutaj z tym osobnikiem pojedziemy sobie na streety i zrobimy jakieś klipy. I co? Nie przedłużając, przechodzimy do bike checka. To mój rower jest złożony na ramie two six player w rozmiarze short i ona kosztowała tysiąc sto złotych. Następnie amortyzator, mamy tutaj Rockshox Pike D J i on kosztował trzy tysiące trzysta złotych. Następnie mamy koła zaplecione na obręczach Dartmoor Raider. Jedna taka obręcz kosztuje sto trzydzieści pięć złotych. Szprychy y, są to jakieś z serwisu, gdzie mi dobierali do tych kół i tam jeden zestaw szprych kosztował dziewięćdziesiąt złotych. Y, Piasta z tyłu jest to Alaudark i on kosztuje dwieście siedemdziesiąt złotych. Y, Do tego tam jeszcze jest potrzebna y, redukcja. Ja akurat kupiłem reversa, zębatka trzynaście zębów i taki reverse kosztuje sto trzydzieści złotych. Z przodu mamy za to piastę Dartmoor Reel No Disc. Ona kosztuje dwieście dziesięć złotych. Mamy tutaj opony Schwalbe Billy Bonkers o rozmiarze dwadzieścia sześć na dwa jeden szerokość i jedna taka kosztowała sto trzydzieści złotych. Mamy tutaj dętki z Decathlonu jakieś zwykłe, jedna kosztuje dwadzieścia złotych, ale mam zamiar sobie kupić i przetestować, jak to będzie jeżdżąc na Tubolito, więc trochę się wykosztuje, ale zobaczymy. Więc na razie są dętki z Decathlonu, jakieś tam najtańsze, a w przyszłości za niedługi czas będą Tubolito. Będę wam dawał znać na moim Instagramie i tak dalej, więc obserwujcie. I tutaj są jeszcze wentylki, jakieś z Chińczyka za dziesięć złotych. Przechodząc dalej, yy, mamy tutaj stery yy, Crossa i był tutaj karbonowy kap, ale jak mam teraz rotor, to musiałem wsadzić jakiś inny, mniejszy. No i takie stery mnie kosztowały yy, sto czterdzieści złotych. Podkładki pod mostek są karbonowe za to i kosztują pięćdziesiąt pięć złotych. Gwiazdka ze śrubką tam jakieś dwadzieścia złotych. Mamy tutaj kierownicę Canyon H czternaście. Ona seryjnie miała siedemset dwadzieścia milimetrów szerokości, ale ja ją przyciąłem na sześćset osiemdziesiąt i ona kosztuje sto czterdzieści złotych.
Kierownica się trzyma na mostku od Octane One'a Newton i on kosztował sto pięćdziesiąt złotych i mostek jest długości trzydzieści pięć milimetrów. Następnie mamy tutaj hamulec. Klamka jest to Odyssey M dwa. Ona kosztowała sto dwadzieścia złotych. Dalej idąc, rotor. Mamy tutaj Odyssey G T X S Kit i on kosztował trzysta sześćdziesiąt złotych. I tam mamy jeszcze zacisk Avid B B siedem S Road i on kosztował trzysta dziesięć złotych. Tarcza jest to Dartmoor Nano w kolorze czarnym. Rozmiar to jest sto sześćdziesiąt milimetrów i ona kosztuje dziewięćdziesiąt złotych. Mamy tutaj gripy Odi Softy, one kosztowały siedemdziesiąt złotych. Mamy tu jeszcze barendy metalowe Odi i one kosztowały siedemdziesiąt złotych również. Przechodząc dalej, mamy korby SRAM G X. Długość korb to jest sto siedemdziesiąt milimetrów. Zębatka jest w rozmiarze trzydzieści dwa zęby i one kosztowały sześćset trzydzieści złotych. Korby są na suporcie SRAM D U B. On kosztuje sto sześćdziesiąt złotych. Łańcuch mamy tutaj Octane One Half Link Pro Black. On kosztował sto dwadzieścia złotych. Pedały z Decathlonu Rockrider M T B siedemset sto czterdzieści złotych. Obejmy od sztycy mamy tutaj Pro Performance. Ona kosztowała sześćdziesiąt sześć złotych. Sztyca jest to X L C Allride S P O zero dwa. Jest ona przycięta, normalnie była gdzieś tak odtąd dotąd, ale ją przyciąłem tak z dziesięć centymetrów, jest teraz dotąd. I ona kosztuje sto trzydzieści złotych. Siodełko jest to Chromac Overture. On kosztuje trzysta czterdzieści złotych. I mamy jeszcze tutaj osłonę ramy przed łańcuchem, żeby rama się nie niszczyła. I ona kosztuje pięćdziesiąt złotych. No i razem cały rower wyszedł osiem tysięcy dziewięćset trzydzieści złotych, a całkowita waga roweru jest to jedenaście przecinek piętnaście kilograma. Ale jak będą te tubolito, to zejdziemy poniżej jedenastu i będzie pięknie. I teraz co? Jak już wiecie, z czego się składa mój rower, to może jakieś sztuczki porobimy. Bartek, co myślisz?
Dawaj.
Lecimy. Dobra. Ogólnie widzowie, warunki nie sprzyjają, a te hopy nie są najlepsze, bo to oczywiście hopy pod P G, tutaj kałuża, ale coś nagramy. Kurde.